Siemaneczko, witam was w odcinku prezentującym nagrody k- za Golda, które udało mi się zdobyć już w ostatnim dniu tego sezonu. I mm, każdy gracz jeszcze tak w brązie dostawał tylko ikonę, w srebrze ikonę, obwódkę banera i obramowanie ekranu wczytywania. I w złocie każdy gracz dostaje ikonę przywoływacza, czyli taką ikonę prezentującą gold, która mało dość różni się od brązu. I ma mm, jeszcze tutaj podpis, że to jest dwa tysiące czternasty rok. Obwódkę banera, czyli tutaj tą mm, wokół mm, naszego profilu. Obramowanie ekranów wczytywania. Też wam pokażę, jak będzie się ładowało i od razu wam pokażę skórkę Morgany. Tak właśnie prezentuje się ta obwódka mm, podczas ładowania. Jest chyba taka sama mm, jak w sezonie trzecim, o ile się nie mylę. Jest chyba taka sama. No więc obwódka jest charakterystyczna dla Goldu. Okej, a więc skin do Morgany prezentuje się następująco. Jest dość fajny moim zdaniem. Coś takiego, nie wiem nawet co to jest. Wlatuje z jej spódnicy? Dobra, już wbiłem ten szósty level. Teraz wam pokażę, jak wyglądają na niej wszystkie abilitki. A więc to jest W. Dość fajne. Kurde. To jest E. Czyli tak jak, takie jakby można by tu nazwać nawet chyba szkłem. Czekajcie, teraz by trzeba było złapać go w klatkę. Więc to była klatka i ult wygląda w następujący sposób. Tak powiem, pewnie zginę, a jak nie zginę, to będzie fajnie. Dobra, no więc tak wyglądają wszystkie abilitki na Morganie. Najfajniejsze moim zdaniem jest Q. Z dość fa- fajny sposób ono leci. Chociaż sam nie wiem, jak wyglądają pozostałe skiny do Morgany, ale ten, akurat ten moim zdaniem prezentuje się dość ciekawie. Mam nadzieję, że spodobał się taki odcinek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Lola, więc trzymajcie się, no i cześć.